Dzisiaj zapraszamy na lekcję z podręcznikiem polarnym. Będziemy budować małe auto z Lego wyścigowe. Dobrze, zacznijcie od takiego klocka. Potem dodajcie taki klocek. O tutaj. Potem weźcie taki klocek. Dodajcie go tutaj. Potem weźcie taki klocek. Dodajcie go tutaj. Potem weźcie taki klocek. Dodajcie go tutaj. Potem weźcie znowu taki sam klocek. Dodajcie go tutaj. Potem weźcie taki klocek. Dajcie go tutaj. Potem weźcie taki klocek. Dajcie go tutaj. Potem weźcie taki klocek. Podłączcie go tutaj. Potem dajcie taki klocek. Dajcie go o tutaj. Potem obróćcie swój samochód. Dodajcie taki klocek. Połóżcie go tutaj. O, tutaj właśnie. Potem dodajcie taki klocek. Dodajcie go tutaj. Potem weźcie taki klocek. Dodajcie go... Nie, pomyłka. Weźcie taki klocek. I dajcie go jeszcze tutaj. O. Potem weźcie taki klocek. Dajcie go tutaj. Potem weźcie znowu taki sam klocek. Połóżcie go tutaj. Potem weźcie taki klocek kolejny raz i połóżcie go o tutaj. Potem weźcie taki klocek i połóżcie go tutaj. Potem na chwilę odłóżcie swoje auto. Weźcie taki klocek, taki klocek i połóżcie go tutaj. O, i tak na razie wygląda nasze auto. Potem weźcie taki klocek. Potem weźcie taki klocek. Dajcie go tutaj. Potem odłóżcie swoje auto. Weźcie taki klocek. Dodajcie do niego taki klocek. Odłóżcie to. Zróbcie to samo drugi raz. I tutaj raz na boku. Tutaj drugi raz na boku.
Proszę, weźcie taki klocek, weźcie oponę małą i włóżcie małą oponę do tego kółka. O właśnie tak. I doczepcie to tutaj. Potem zróbcie to jeszcze raz. O właśnie tak. I podłączcie tutaj. Potem weźcie kolejny taką oponę. Weźcie kółko. Dołączcie. Włóżcie. Potem weźcie taki klocek. Podłączcie go do opony. O, tutaj. Podłączcie to tutaj. Weźcie taki klocek.
Jeszcze nagrywa?
Włóżcie go tutaj. Odwrotnie. I proszę, wasze auto jest gotowe. Zrobiliście tak samo jak ja?
Pokaż, jeszcze pokaż.
Napiszcie w komentarzach. Koniec filmu. A, i pamiętajcie o łapkach w górę.